Witam na prezentacji planu wynagrodzeń Jeunesse. Zawiera ona podstawowe informacje o źródłach dochodu z biznesu i przykłady kwot pieniędzy uzyskiwanych na poszczególnych szczeblach kwalifikacji. Zostały one przedstawione na podstawie praktyki liderów tego biznesu. Ta prezentacja zawiera wyłącznie wiedzę na temat planu wynagrodzeń i przeznaczona jest dla osób, które mają już podstawowe informacje na temat Jeunesse i produktów. Trwa ona około 14 minut. Łącznie źródeł dochodu jest 6. Niektóre z nich działają od początku biznesu, a niektóre wymagają spełnienia określonych kwalifikacji. Te kwalifikacje będą przedstawione w dalszej części prezentacji. Zacznijmy od przeglądu wszystkich źródeł dochodu. Pierwsze źródło dochodu to marża ze sprzedaży detalicznej produktów. Wynosi ona 30% ich ceny. Sprzedaż jest ubocznym, ale bardzo pożytecznym efektem budowania sieci marketingowej. Osobom, które nie są zainteresowane pełną ofertą biznesu, ale intrygują je produkty, proponujesz ich kupienie. Oczywiście warto mieć kilka najatrakcyjniejszych produktów pod ręką, żeby od razu korzystać z tego źródła dochodu. Nie są to duże pieniądze, ale z pewnością się przydadzą. Drugi sposób realizacji sprzedaży, szczególnie przydatny, jeżeli twój potencjalny klient jest na tyle daleko, że składanie mu wizyt może być problematyczne, to zaoferowanie mu samodzielnych zakupów przez twój sklep internetowy w Jeunesse Global. Po przeprowadzeniu rejestracji klient sam wykonuje zakupy bez twojego udziału. Kupując tą drogą, klient otrzymuje 20% rabatu od zwykłej ceny detalicznej, a ty otrzymujesz 10% prowizji. Z takim klientem warto raz na jakiś czas się skontaktować, wymieniać doświadczenia dotyczące używania produktów i powiadamiać go o nowościach. Dochody z takiej sprzedaży też nie są duże, ale też nie należy ich lekceważyć. Trzecie źródło dochodu wynagradza za główną aktywność w biznesie sieciowym, czyli za wprowadzanie nowych osób. Przyłączający się do Twojej struktury nowy partner wybiera i kupuje podstawowy zestaw produktów o wartości od 200 do 1670 euro. W zależności od wielkości zestawu, Ty otrzymujesz premię w wysokości od $25 od zakupionego przez niego pakietu podstawowego, przez $100 za pakiet Supreme, $200 za pakiet Jumbo, aż do $250 za pakiet ambasadorski. Jeżeli systematycznie wprowadzasz nowe osoby, stanowi to pieniądze, które z pewnością zauważysz w Twoim portfelu. Czwarte źródło dochodu to prowizja od obrotu zbudowanego przez Ciebie zespołu. Struktura Twojej grupy ma postać dwóch gałęzi, lewej i prawej. Za każdym razem, kiedy zbierzesz 300 punktów wartości w jednej z nich i 600 punktów wartości w drugiej, otrzymujesz $35 prowizji. Punkty biorą się z zakupów produktów przez uczestników Twojego zespołu. Obejmuje to też produkty w zestawach startowych. Takie zebrane 300 i 600 punktów nazwane jest zamknięciem cyklu.
Zamykanie cykli i wyliczanie premii odbywa się co tydzień. W miarę wzrostu Twojej grupy to zamykanie odbywa się coraz częściej, a Twoja prowizja rośnie. Jest tu jednak istotne ograniczenie. Nawet kiedy będziesz mieć bardzo wielką grupę i będziesz zamykać wiele cykli, do wyliczenia tej prowizji firma bierze nie więcej niż 750 cykli na tydzień, a pozostałe cykle pozostają zakumulowane do późniejszych obliczeń. Oznacza to, że maksymalny dochód z tego źródła to $35 razy 750 cykli, czyli 26 250 dolarów tygodniowo. Niewątpliwie to są już bardzo duże pieniądze. Warunkiem otrzymania tej premii jest Twoja aktywność jako uczestnika sieci, czyli zakupy za co najmniej 60 punktów miesięcznie. Odpowiada to mniej więcej jednemu produktowi. Musisz także mieć kwalifikację kierownika, czyli mieć w grupie co najmniej dwie wprowadzone przez Ciebie osobiście osoby. Piąte źródło dochodu to premia dla kierownika zespołu. Zdobywając kolejne kwalifikacje wynikające z liczby osób wprowadzonych bezpośrednio przez Ciebie oraz od obrotów Twojego zespołu, uzyskujesz dodatkowo 20 lub 30% wartości dochodów osób przez Ciebie wprowadzonych, jak również 15, 10 do 5% wartości dochodów osób wprowadzonych przez te osoby i tak dalej aż do siódmej kolejnej generacji. Żeby otrzymywać ten dochód, musisz osiągnąć co najmniej kwalifikację kierownika nefrytowego albo kupić zestaw produktów Supreme lub większy. Szóste źródło dochodu to 3% od globalnych obrotów firmy dzielone pomiędzy wszystkich liderów o kwalifikacjach dyrektora diamentowego i wyższych. Ta premia z pewnością pozwala na realizację marzeń. Prześledźmy teraz krok po kroku, jak włączają się kolejne źródła dochodu w miarę rozwijania biznesu. Zbudowanie wielkich struktur i osiągnięcie satysfakcjonujących dochodów wymaga zrobienia pierwszego kroku. Biznes rozpoczyna się od zawarcia umowy z firmą, czyli zarejestrowania się w strukturze. W wyniku tego otrzymujesz własną subdomenę ze sklepem internetowym, do którego od razu możesz kierować rekomendowanych przez Ciebie klientów. Otrzymujesz też wirtualne internetowe biuro, gdzie monitorujesz swoje obroty, obroty Twojego zespołu, aktywność poszczególnych osób w Twoim zespole i wszelkie dane dotyczące Twojego biznesu. Od momentu zarejestrowania się masz także możliwość zakupu produktów przez Twój sklep w cenie hurtowej dla dystrybutorów. Jeżeli prowadzisz działalność gospodarczą, kupując produkty nie płacisz też podatku VAT. Rejestracja kosztuje 26 euro. Krok drugi to aktywacja biznesu. Wymaga ona zakupu jednego z przygotowanych pakietów produktów lub innych produktów o łącznej wartości minimalnej 100 punktów. Po tym zakupie stajesz się członkiem zespołu uprawnionym do uzyskiwania prowizji ze sprzedaży internetowej oraz do kumulowania produktów w Twoim biznesie.
Pierwsza podstawowa kwalifikacja to stopień kierownika. Jej zdobycie niezbędne jest do otrzymywania premii od obrotów Twojego zespołu. Uzyskanie tej kwalifikacji wymaga rekrutacji dwóch osób, po jednej w każdej gałęzi Twojej struktury. Osoby te rejestrują się w Twojej strukturze Jeunesse, otrzymują własne domeny, sklepy i biura wirtualne oraz aktywują swoje biznesy poprzez zakup produktów lub pakietów startowych. W ten sposób zdobywasz pozycję kierownika oraz uprawnienia do uzyskiwania premii od obrotów Twojego zespołu. Budowa struktury prowadzona jest w systemie binarnym, to znaczy, że tworzy ona tylko dwie gałęzie, lewą i prawą. Każda kolejna osoba zrekrutowana przez Ciebie jest zapisywana do jednej z tych gałęzi pod osoby już znajdujące się w Twoim zespole. Zakupy tych osób składają się na obrót Twojego zespołu. Podstawowy dochód w biznesie Jeunesse to właśnie premia za obrót zespołu. Premia ta wyliczana jest na podstawie każdego zamknięcia cyklu. Cykl zamyka się, kiedy po jednej stronie Twojego biznesu zgromadzisz 300 punktów, a po drugiej 600 punktów. Strony są dowolne. Niezależnie od tego, czy nowe osoby w Twoim biznesie zostały zrekrutowane przez Ciebie, przez Twojego sponsora, czy też przez osoby przez Ciebie zrekrutowane, wszyscy oni dla Ciebie tworzą dwie nogi, prawą i lewą. W każdym momencie, kiedy lewa noga zrównoważy się z prawą w proporcji 300 do 600 lub 600 do 300, komputer automatycznie odejmie te punkty w Twoim biznesie, a na Twoim koncie pojawi się $35. Takich cykli w każdym tygodniu działania możesz zamknąć do 750. Daje to maksymalnie tygodniowo 26 250 dolarów, czyli ponad 100 tysięcy dolarów miesięcznie. Dodatkowo, jako kierownik uzyskujesz premię od wyników generowanych przez Twój zespół. Są one wyliczane od dochodów osób w Twoim zespole. Osoby, które Ty osobiście wprowadziłeś do biznesu, to Twoja pierwsza generacja. Od dochodów tych osób uzyskujesz 20% premii, a jeżeli wprowadziłeś co najmniej 10 osób, które mają włączoną automatyczną dostawę wybranych produktów raz na miesiąc, wówczas otrzymujesz nawet 30%. Zwróć uwagę na to, że premia wyliczana jest od dochodów Twoich partnerów. Oznacza to, że bardzo opłacalne jest dla Ciebie autentyczne pomaganie im, żeby zarobili jak najwięcej pieniędzy. Osoby wprowadzone osobiście przez osoby z Twojej pierwszej generacji to Twoja druga generacja. Od dochodów tych osób otrzymujesz 15%. Osoby wprowadzone osobiście przez osoby z Twojej trzeciej generacji, przepraszam, drugiej generacji, to Twoja trzecia generacja. Od dochodów tych osób otrzymujesz 10% premii.
I znowu, osoby wprowadzone osobiście przez osoby z Twojej trzeciej generacji to Twoja czwarta generacja. Od dochodów tych osób otrzymujesz 5%. Od kolejnej generacji, aż do siódmej włącznie, otrzymujesz też po 5%. Obroty osób będących w Twoim zespole, ale nie wprowadzonych przez Ciebie osobiście, są naliczane do obrotów Twojego zespołu i do premii od tych obrotów, ale nie liczą się do dochodów, od których jest wyliczana premia kierownicza. To, od ilu generacji w głąb uzyskujesz premie kierownicze, zależy od poziomu Twojej kwalifikacji w biznesie. Jest ich w sumie 14, zaczynając od kierownika, a kończąc na koronowanym dyrektorze diamentowym. Już w połowie drogi przez kwalifikacje możesz na zawsze zapomnieć o problemach finansowych, niezależnie od tego, na jakim poziomie prowadzisz życie. Po aktywacji biznesu stajesz się dystrybutorem, a po wprowadzeniu dwóch dystrybutorów zostajesz kierownikiem. Pierwszy schodek na ilustracji to kierownik nefrytowy. Spełnienie kwalifikacji wymaga wprowadzenia 4 kierowników lub 8 dystrybutorów. Otrzymujesz wtedy przedstawioną wcześniej premię kierowniczą od dochodów osób Twojej pierwszej generacji w wysokości 20% lub 30%, kiedy będzie to co najmniej 10 osób zapisanych na autodostawę. Następny schodek to kierownik perłowy. Stajesz się nim, wprowadzając 8 kierowników lub 12 dystrybutorów. Zapewnia to otrzymywanie premii od dochodów Twojej pierwszej i drugiej generacji. Kolejny poziom to kierownik szafirowy z 12 kierownikami. Dodatkowa kwalifikacja Elite wymaga zamknięcia 100 cykli w miesiącu. Na tym poziomie premie kierownika sięgają już trzeciej generacji. Kolejne kwalifikacje oznaczają poziomy dyrektorskie w biznesie. Wiążą się one już z coraz bardziej atrakcyjnymi dochodami. Pierwszy taki poziom kwalifikacji to dyrektor rubinowy. Wymaga zakwalifikowania w Twoim zespole 2 kierowników szafirowych i zamykania 200 cykli w miesiącu. Na tym poziomie możesz oczekiwać dochodów co najmniej 7000 dolarów miesięcznie. Kolejny poziom to dyrektor szmaragdowy. Wymaga zakwalifikowania 4 kierowników szafirowych i zamykania 500 cykli w miesiącu. Na tym poziomie możesz oczekiwać co najmniej 17 500 dolarów co miesiąc. Kwalifikując 6 kierowników szafirowych i zamykając 1000 cykli w miesiącu, stajesz się dyrektorem diamentowym. Dzięki temu zarabiasz minimum 35 tysięcy dolarów co miesiąc. Następna kwalifikacja to podwójny dyrektor diamentowy. Osiągasz ją, mając w swojej strukturze 2 dyrektorów diamentowych i zamykając 1500 cykli w miesiącu. Dzięki temu zarabiasz minimum 53,5 tysiąca dolarów miesięcznie. Kolejne kwalifikacje wynikają z dalszego wzrostu struktury i dalszych kwalifikacji w Twojej grupie. Wiążą się z dalszym znacznym wzrostem Twoich dochodów.
Oprócz atrakcyjnych dochodów, Jeunesse oferuje jeszcze wyjazdy do najpiękniejszych miejsc świata i spędzanie czasu w doskonałym towarzystwie ludzi sukcesu. Udział w nich nic Ciebie nie kosztuje. Ogłaszane są także promocje, z których wynikają dodatkowe dochody i kwalifikacje na wyjazdy. Poczynając od odpowiedniego poziomu kwalifikacji, biznes Jeunesse staje się nie tylko źródłem atrakcyjnych dochodów, ale też unikalnym, satysfakcjonującym stylem życia. Analiza planu wynagrodzeń Jeunesse i dochody faktycznie uzyskiwane przez liderów biznesu dowodzą, że jest on efektywny i nowoczesny, że zapewnia konkurencyjnie wysokie dochody za zbudowanie odpowiednio dużych struktur. Także na samym początku biznesu wypłaty pozwalają na szybkie pokrycie kosztów. Oczywistym pytaniem jest, co trzeba zrobić, żeby osiągnąć pokazywane w tej prezentacji dochody i żeby nie trwało to niepotrzebnie długo. Z pewnością musisz zacząć od podjęcia decyzji, zarejestrowania się i aktywacji biznesu. Z pytaniem o to, jak to zrobić, co trzeba zrobić dalej, zwróć się proszę do osoby, która poleciła Ci tę prezentację. A ja dziękuję za jej obejrzenie.